No siemanko widzowie, FUT Champions zacząłem, znaczy zacząłem, będziemy kończyć. Na drugim koncie, na głównym jeszcze składu nie kupiłem, ale no drugie konto będzie troszkę gorzej na pewno niż ostatnio, bo było 11. Jest już 9, powalczymy o 10. Czymś takim, oj to sobie przypaliłem, to wywalam. Nic się praktycznie nie zmieniło, ale spokojnie, może jeszcze przed meczykiem uda się co nieco ulepszyć, bo mam nagrody za ten cały turniej towarzyski, gdzie ludzie wychodzą po bramce. Mam jeszcze jakieś wymienne paczki za kwalifikacje i za ważne mecze. Więc zaczniemy od tego, jeszcze za 100 koła jest paczka, stary. Za stuwencję? No gdzieś się zgubiłem, zaraz się pewnie znajdzie. Też mi się gdzieś znalazła, to odebrałem. Łapkę w górę zostaw, daj subskrypcję, żeby kontentu nie przegapić. A ja mam jeszcze jakieś paczki dla mnie? Za 10 końców. Leci paczka, ty dajesz łapkę, dajesz subskrypcję, ja dostaję walkout, a to jest tylko ten, no, dobra, jedziemy. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam. Nie trafiłem w ogóle jeszcze żadnej karty Rush, tej nowej, więc byłoby miło dostać. A tu Martinelli od razu? Na pierwszy ogień? Tak, tak, tak. Nie. No to niezły Martinelli, nie? Taki trochę nie on. Paczka za stówę idzie. Teraz. Od razu. Z bomby walkout. Proszę bardzo. Rodri. O! Najwyżej oceniona karta w grze. <laughs> Tego. No sobie wpada. No okej, a jakiś podwójny będzie? Little. No okej. No przy Rodrim to ona jest na pewno bardzo little. A może jakiś Mendy? Lordozo Mendoza? No jest Martinelli. Nic nie warty. Dalej. Nie no, nic nie ma. Ale dobra, no foder nam się na tym koncie i tak przyda, bo chciałem zrobić obu Thuramów na obu kontach, żeby ich po prostu mieć, najwyżej wpuścić z ławki, jakby nie pasowali, bo wydaje mi się, że no, aż szkoda ich nie robić, jak takie mocne karty w takiej cenie. I na głównym koncie jeszcze muszę trochę foderu poogarniać, bo tam to ja muszę mieć Varana, a nie mam na niego foderu. A tu mamy babkę, bez walkoutu, CB, dobra, nie no, to do skipu. Baltimore to jest, na 100%, musisz to być ona w końcu. No. To nie ona? Czy ona miała transfer? Czekaj. No. No proste, że tak. Dobra, mam jeszcze taką fajną wymienną, także czary, mary, hokus pokus, mocarny traf, magiczne tutaj zaklęcia. No, nie wiem. Żółci pas, nie wiedziałem, kogo mogę trafić. No może walkout jakiś w końcu, po tej przerwie, po Rodrim. O, De Paul w duplikacie. Ja mam wymiennego, czy... O, wymiennego, to tego sobie sprzedam. To jest chłop, czy to jest Kunde, to jest... To nie jest Kunde. To jest Sterling. A ja myślę, że Kunde.
To nawet nie jest Sterling, stary. Nie no, nie wyglądał w tym cieniu jak Grealish. Nie ma szans. 8-5, znaczy 5 razy 8-3 plus. No też bez walkoutu. To nawet nie będzie Gullit. Jaki zestaw, stary, no. Ja pierdzielę. Tapsoba. Tapsoba to jest teraz na pewno. Przynajmniej jak nic nie trafiamy, nie? To jest zarąbista zabawa w zgadywanie. Możecie dać znać. Możecie zgadywać razem ze mną i dać znać, ile macie zgadniętych. Tutaj to może być Sterling. Albo Bono. <laughs> No tu nie trafiłem, ani trochę. Nie ma RTTK. Oj, tutaj żółci Trippier. Nie Trippier. No. Van de Ven? Nie, bo przecież on ma niższy overall. To delichciarz. I ostatnia paczka przed meczem. Wymienna. No dość niski ten ziutek. SPO Argentyn, Alejandro Gomez. To będzie? Acosta. Aha. No ale trzeba wrócić do tego ostatniego meczu. Dawno nie było gameplayu na kanale. Ja mam nadzieję, że nie odwalę lipy i że no wygramy sobie ten mecz. No też chciałbym te lepsze nagrody, nie? O, Van Dijk minięty. No ale kurde. No Molino, miałeś biec. Kurde, no nawet wcisnąłem, żeby mi biegł i się nagle chłop zatrzymał. Kora też mi się teraz zatrzymał. No dobra, nieważne. Ważne, że mamy w końcu jakąś ciekawą akcję. Ze Roberto! No i mnie skasowali. Dobrze mieli to, no mamy przywilej. Van Dijk'a na Nie trzeba go brać nawet na plecy! Kurde, z dystansu... Znaczy, no ciężko się strzela. Aha, jeszcze spalony w ogóle jakiś z dupy. Ale no ciężko jest z dystansu trafić bramkę, ale... Kurde, da się. Ja dzisiaj trafiłem nawet 3, więc to już dużo więcej niż przez ostatnie kilkanaście dni. Wiesz, tym Ze Roberto, jakiś fałszyk z 23, 4 metra, no to da się to trafić. I da się też oddać piłkę za darmo i stracić z tego... Dobrze, jednak nie straciłem. Jedź tym Koreą, okej. No tu goni ziomek. O! No ale Virgil, on jest wszędzie! O Jezus, nie no! To tylko moja wina, jak dziad największy, jak najgorszy dzban. O matko. Tam nikogo nie ma, ludzie, tu nikogo nie ma. Tam dopiero co wchodzi ten. Korea, ale... No. Kurde, ciekawe to było. <laughs> Tam nie było, nie? No pewnie, że nie, tylko... Gdzie są koledzy? Gdzie są koledzy? Może spróbujemy fałszem? Tylko... Dobra, no za późno. Ale tam fajnie wbiegają. I Ze Roberto i fałsz. Oj, złe, wszystko źle, źle przyjąłem. Zły kąt. Teraz.
Biegnij, nie było spalonego. Nie masz szans nawet, że był. Nie zabierze ci ten Gusto. I do środka, na tapina. Dobra, blisko. Ale skoro już ziomek wziął pauzę, to możemy zrobić zmianę. Ja tutaj nie mam <laughs> za dużego wyboru, że tak to nazwę, ale możemy sobie zrobić tak, że damy Ze Roberto do środka, tutaj Davis, bo szybki, tutaj Coman, bo sobie da radę, tutaj Rafa, bo tylko tyle mam, albo Watkinsa mogę dać. No dam Watkinsa w sumie, bo to ostatnie mecze wypożyczenia. Kiedy go dać, jak nie to w takim meczu? Dobra, on nie wychodzi bramkarzem, można patent zastosować. I Upamecano! Proszę bardzo, to jest top 1 patent na rożne, stary. Jak chłop nie wychodzi bramkarzem, to stawiasz w piątce jakiegoś giganta, mocarza, wielkiego wielkoluda. No i gol. Może byśmy tak spróbowali sobie wkręcić? Dla sportu? Dla widzów? O, to spróbowałem. Wrzutka na Watkinsa? Wrzutka na Watkinsa! Ale wyszedł. I czemu ta kamera tak wolno chodzi? Dawaj tym Davisem, szybszy jesteś. Oj, tak jest. Tylko na środku jeszcze ktoś. Idź. Bierzemy wolnego. Bierzemy wolnego. Pewnie. Ja uwielbiam rzuty wolne. Biorę wolnego i patrz. Dokręcamy sobie w ten sposób. No chyba se jaja robisz, że ja nie strzelę. No to gościu się zesrał pod siebie. <laughs> Jaki kretyn! Ja tylko chciałem powiedzieć, że nawet gdyby się nie przesunął, to ja... No, jest prawdopodobne, żebym strzelił, bo ogólnie jestem w tej EAFC, znaczy w tamtej też byłem, ale w tej to naprawdę jestem koneserem tych rzutów wolnych. Tylko żeby mi teraz ziomek z wolnego nie zapakował. No nie chciałem się w murze kłaść. No i... <laughs> Ale nie wiem, czy wy też tak macie. Czasem mam tak, że się przełączam na piłkarza i chcę nim po prostu pobiec sobie na słupek, nie? No bo tak najłatwiej jest takiego wolnego wybronić. I mi chłop się kładzie w murze i ja już nic nie mogę zrobić. Niedobrze, ta kontra mi się nie podoba bardzo. Ja się zastanawiam, czy go tu nawet nie kasować. Ale teraz to już, popsute. To może jeszcze my zdążymy jedną tam. Oj! Już chciałem do tego Watkinsa grać, ale... A może teraz? Przyjmiesz? A, Virgil. No ale koniec chyba, co? No właśnie. No i 10 winków zrobione, proszę państwa. Zobaczymy jak na głównym koncie. Na głównym to poluje minimum na 11. Ale no zobaczymy jak będzie. Tam to jeszcze muszę skład kupić w ogóle, ale zobaczmy w ogóle tak gwoli ścisłości. Co my tu mamy? Paczka z Herosem, 8-3 razy 10, dwie paczki z jednym informem, 8-7 plus wymienny gościu i 81 razy 20. Także niektórzy czekali, niektórzy mieli to w dupie, ale zapraszam na opening. Ej, ale gdzie moje coinsy? Ja nie dostałem coinsów za to FUT Champions. No nie dostałem. No nie dostałem! Już są, to fajnie. Zaczniemy sobie może od tych informów, bo to chyba najgorsze paczki. Tutaj jedyny sensowny traf to jest Valverde. Nazwiska tego gościa lepiej nie będę może wypowiadał. No i będzie ten Valverde, czy oj, no to na pewno nie jest sylwetka Valverde. No to jedziemy. 8-1 plus razy 20, jest nowa karta Rush. I jest walkout, jest to jakaś baba.
No to grubo. <laughs> Warta Quixel, ale może jakiś podwójny ładny walkoucik? O Jezu, nie. Ale jest Sane, okej. On by w miarę mi do składu pasował, ale czy ja chcę go dawać? To nie wiem. No to 8-7+. Jeden piłkarz, najważniejsze, że wymienny i żeby to było coś ciekawego. Proszę. ST. Heung-min Son wymienny! Oh yeah, baby! Tak jest! Tak to się robi. Ile on kosztuje? 400? 400 czy więcej? No okej, 330. Jak... Petarda! Petarda, stary! Ja już się nie mogę doczekać, żeby do tej paczki zaglądnąć. Daj może rush kartę? Nie ma. Oj, babeczka. Walkout. Może Hansen jakaś? Mapi Leon? To musi być Mapi Leon chyba, no raczej nie Irena Paredes. Ale może jeszcze jakiś podwójny dobry walkoucik? Neymar Junior! <laughs> Haha, tak jest! A to Mapi Leon czy Irenka w końcu? A nie, Irenka, dobra. Ale co jeszcze w środku? Jeszcze może tu coś być? Neymar Dembele! Ale oddało! Ale oddało za to FUT Champions! Jeszcze Heros nam został do otwarcia. No nie, no stary. Co to się dzieje? No to jeszcze Ginola z Herosa i jestem za... Znaczy i tak jestem wciul zadowolony, ale... Zobaczmy, co ciekawego. CB Mexico La Liga. Okej, no Marquez, ale na ten etap gry no chyba tragiczny nie powinien być. No 150 tysięcy kosztuje. Jakby no, pograć? Na pewno nim pogram. No dobra, jak tak dobrze oddało, to jeszcze taką jedną paczkę dla widza kupię. Za coins. Proszę bardzo. Dla was specjalnie. Będzie walkout? Jest walkout. CB. Brasilero. A, to Gabriel tylko, to Foderson. Okej, ale... No oddało dzisiaj niesamowicie, więc... No co no? Co ja mogę powiedzieć? Jeszcze raz na wypożyczonko? Możemy sobie Chrisa Rolo wziąć? No i dzięki za oglądanie, widzowie. Miło było. Mi się bardzo podobało. Trzymajcie się. No i do zobaczenia jutro o 7, jak każdego dnia. Jeszcze na drugim koncie FUT Champions zostało.